Cześć, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku. Mamy październik, a jak wiadomo pod koniec października jest Halloween. Najstraszniejsza noc w roku, podczas której ulice spowija mgła, opanowują ją demony i inne przerażające stwory, nad miastem krążą czarownice, spod ziemi wylęgają zombie, a psychopatyczni mordercy zbierają krwawe żniwo. Czas więc przygotować się do tej nocy i swoje przygotowania zacząć chociażby od skompletowania drużyny do walki z zombie. Tym oto sposobem zapraszam Was na Zombie Book Tag albo Zombie Apocalypse Book Tag, jak kto woli to nazywać. Jest to tag wymyślony oczywiście przez zagranicznych vlogerów, link do oryginalnego tagu znajdziecie w opisie poniżej. W Polsce ten tag zrobiła Maja z kanału To Warto Czytać, którą bardzo, ale to bardzo pozdrawiam. Farciara, dobrze, że zabrała się za to, wiecie, o wiele, wiele wcześniej, a nie tak jak ja, na ostatnią chwilę można by rzec. Także nie przedłużając, na czym ten tag polega? Jest on bardzo zbliżony do Classmate Book Tag, który już robiłam. Odsyłam Was do tego tagu, w którym kompletowałam sobie swoją własną klasę. Tu będę musiała skompletować swoją własną drużynę do walki z zombie i będę ją kompletować z postaci, z bohaterów książek, które wybrałam do tego tagu. W oryginalnym tagu mamy 5 pozycji i z każdej pozycji wybieramy po dwie osoby. Ja przygotowałam 10 pozycji, są to książki wybrane na chybił trafił. No poza pozycją sami wiecie kogo, ale wiecie, że mam słabość do tej książki i do... A dobra, nie będę się dalej kompromitować, wiecie, że mam generalnie słabość do tego, o czym teraz sobie myślę i o czym wiem, że wy wiecie, o czym ja teraz myślę, teraz zaczynam się gubić. Także oto książki, które wybrałam do tego tagu. Akademia Wampirów, Przysięga Krwi, Duma i Uprzedzenie Jane Austen, Wielki Gatsby, Elita Zabójców Ranulfa Fiennesa, książka Sami wiecie kogo, Chemia śmierci Simona Becketta, Klucz Jeffersona, Dziewczyny z Nowego Jorku, Gra o miłość Eve Edwards, Silver Shadows Richelle Mead. Jest to piąta część Kronik Krwi, którą otrzymałam od mojego widza Roberta. Robercie, raz jeszcze dziękuję Tobie za tę książkę. Tytuły książek wpisałam na kartkę, pocięłam, wrzuciłam do tej miski i teraz będę losować. Będę losować pierwszą książkę, z której wybiorę osobę, która niestety w mojej drużynie zginie jako pierwsza podczas walki z zombie. I tę osobę będę wybierała z książki Klucz Jeffersona. Mam klucz Jeffersona, teraz otworzę to na obojętnie której stronie i szukam jakieś pierwsze imię Hale. Hale, Hale, Hale. Hale mi pasuje, to był czarny charakter z tej książki, także dobrze, że zginie, chociaż z drugiej strony to pirat, no kurczę, pirat może by się przydał, bo wiadomo, że piraci potrafią walczyć, no cóż, mówi się trudno i żyje dalej. Czas wybrać osobę, której podstawię nogę, by uciec przed zombie. I tę osobę będę wybierać z książki. Tadadadadam. Chwila prawdy. Silver Shadows.
Ja w to nie wierzę. Biorę do ręki książkę i tą osobą jest Sydney! Nie, nie, nie! Sydney, Sydney, Sydney! Patrzcie, Sydney! Ja nie chcę Sydney! Sydney to naprawdę byłaby bardzo fajna osoba w drużynie. Ona jest taka mądra, pewnie wymyśliłaby, jak zabić zombiaki na, nie wiem, milion rozmaitych sposobów, ale niestety padnie, szybko padnie, właściwie padnie przeze mnie, bo podstawię jej nogę, by uciec przed zombie. Dobra, mam nadzieję, że nie padnie, że zombie jej nie dorwą, że Sydney mi to wybaczy, że wróci do mojej drużyny i że pomoże mi ich pokonać. Losujemy dalej, wybieram kolejną książkę. Książką, którą wybrałam właśnie jest Wielki Gatsby. Będę z niej wybierać osobę, która jako pierwsza z mojej drużyny przemieni się w zombie. I błagam, trzymajcie kciuki za Daisy, bo tak Daisy nie lubię, oby padło na Daisy, żeby padło na Daisy, żeby padło na Daisy, padnie na Daisy. Padnie na Daisy, nie padło na Gatsby'ego. Gatsby tak jest biedny, poszkodowany i tak dalej. I teraz, kurczę, jeszcze jako pierwszy przemieni się w zombie. Chociaż z drugiej strony, jak przemieni się w zombie jako pierwszy, to mam nadzieję, że padnie na Daisy, że ją szybko dorwie i w ten sposób się jej po prostu pozbędziemy. Kto będzie osobą, która mi podstawi nogę, żeby uciec przed zombie? Tę osobę będę wybierała z Chemii Śmierci Simona Becketta. I tą osobą jest Dr Hunter, David Hunter. Normalnie trudno mi w to uwierzyć, ponieważ nie spodziewałabym się po nim czegoś takiego. Z drugiej strony nie spodziewałabym się też tego, że ja osobiście podstawię nogę Sydney, żeby uciec przed zombiakami. Także jak widać w obliczu takiego totalnego zagrożenia, takiego zombiakowego zagrożenia, ludzie zachowują się naprawdę różnie. Pora na drużynowego idiotę i jest to, widzę, bardzo typowe w tego typu tagach, ponieważ w Classmate Book Tag wybierałam klasowego błazna. Wybierałam go z książki Parabellum i został nim Obelt. Niestety mam nadzieję, że teraz nie padnie na Parabellum. Klasowego, przepraszam, drużynowego idiotę będę wybierać z książki Dziewczyny z Nowego Jorku i bardzo mi to odpowiada, ponieważ dziewczyny w tej książce no były takimi trochę kretynkami. Ta książka w ogóle jest taka łatwa, lekka, przyjemna, cholernie naiwna. Także zobaczymy, kogo wybiorę, na kogo padnie. I tą osobą jest Angie, której kompletnie nie pamiętam, więc tym bardziej pasuje mi na drużynową idiotkę. Mózgiem mojej drużyny będzie ktoś z książki, uwaga, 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 Duma i uprzedzenie. Mózg drużyny z Dumy i Uprzedzenia. Szkoda, że nie padło na Parabellum i Christiana Leitnera. On byłby właściwą osobą na właściwym miejscu. A tak, mózgiem mojej drużyny będzie Elizabeth. Elizabeth jako mózg drużyny, no myślę, żeby chyba się sprawdziła.
Nie wiem, no wiadomo, że Leitner byłby lepszy, jeśli chodzi o tę książkę, na przykład Darcy, ale Elizabeth nie jest aż takim chyba złym typem. Wydaje mi się, że jak się tam zepnie, no to jakoś tam nas poprowadzi. Drużynowego medyka wybiorę z książki Gra o miłość i czy to jest właściwy typ? Gra o miłość, drużynowy medyk. Czy znajdę tu jakiegoś drużynowego medyka? Biorę książkę, biorę książkę. Mercy, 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 Mercy. Kim była Mercy? Mercy była chyba przyjaciółką głównej bohaterki. Kim była Mercy? I ona zajmowała się szyciem ubrań dla dam dworu. Tak mi się wydaje. Jeżeli to jest ta Mercy, o której myślę, no to ta Mercy ma dosyć sprawne ręce, skoro potrafi szyć, to myślę, że też bez problemu będzie na przykład bandażować ręce, zajmować się tego typu sprawami, więc no kurczę, czemu nie? Mercy z gry o miłość to bardzo, ale to bardzo dobry typ. W tej drużynie zostały już tylko 3 miejsca, czas wybrać osobę, która będzie ekspertem do spraw broni i tę osobę wybiorę z książki, uwaga, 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 Parabellum, Parabellum Remigiusza Mroza. Cieszę się niezmiernie, chociaż gdyby padło na Elitę Zabójców albo Akademię Wampirów, też byłoby dobrze, ponieważ w każdej z tych książek dochodziło do walk, więc wybór eksperta do spraw broni nie byłby chyba czymś takim wyjątkowo trudnym, no ale dobra, padło na Parabellum, padło na Parabellum, które kocham. Czekam z niecierpliwością na trzeci tom Parabellum. Mam nadzieję, że ukaże się na początku roku. A teraz wybieram mojego eksperta do spraw broni. Jeżeli macie dość tego mojego monotematyzmu, to wiecie, pamiętajcie, banana power, banana power. Naprawdę nie chcielibyście, żebym śpiewała wam Banana Power Oniziona. Och, uwielbiam Oniziona, uwielbiam Banana Power. Dobra, czas wybrać Leitnera! Jest Leitner, jest Leitner, Leitner będzie moim ekspertem do spraw broni. Normalnie jakaś ustawka, dobra, nad nim był Marvin, nad nim był Hitler, ale pierwszy był Leitner. Zobaczcie, zobaczyłam Leitnera, zanim podniosłam wzrok wyżej. Także Leitner będzie moim ekspertem do spraw broni. Wszystko układa się po prostu pięknie, to będzie drużyna marzeń. Teraz tylko muszę wybrać awanturnika, a także kapitana drużyny. Awanturnika wybiorę z książki Elita Zabójców. Elita Zabójców i myślę, że to też dobry typ, ponieważ no mamy w tej książce takich płatnych zabójców, morderców i myślę, że mogliby być oni też awanturnikami. Także tym moim awanturnikiem będzie, uwaga, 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 Majer, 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 którego kurczę za bardzo nie pamiętam.
Bo tutaj pojawia się bardzo dużo nazwisk. Wiem, że on był jednym z tych płatnych zabójców. Nie pamiętam, czy się jakoś awanturował specjalnie, ale w sumie czemu nie? Mógłby być awanturnikiem także Pasi. Majer z Elity Zabójców będzie wszczynał jakieś awantury w mojej drużynie. Ostatnią książką, którą tutaj mam, jest Przysięga Krwi, Akademia Wampirów autorstwa Richelle Mead. Za chwilę z książki tej wyłonię kapitana mojej drużyny i mam nadzieję, że padnie na Dimkę. Gdyby padło na Dimkę, to byłaby po prostu drużyna marzeń. Ja, Dimka i Leitner w jednej drużynie przeciwko zombiakom, które lubią wgryzać się w świeżutkie, cieplutkie, mięciutkie mózgi. Także trzymajcie kciuki za Dimkę, ewentualnie Ross. To byłoby bardzo, bardzo, bardzo fajne. No i uwaga, kapitanem moim drużyny jest Sydney. Jest Sydney, normalnie w to nie wierzę, to nie jest Dimka, <laughs> to nie jest Ross, to jest Sydney. A jak doskonale wiecie, Sydney to osoba, której podstawię nogę, żeby uciec przed zombie, więc na dobrą sprawę dokonam zamachu na życie kapitana mojej drużyny. Anita, wstydź się, wstydź się, wstydź się, przecież chcesz jakoś przetrwać Halloween! Nie dokonuj zamachu na życie kapitana twojej drużyny. Sydney, mam nadzieję, że mi to wybaczysz. Także to by było na tyle, wstyd mi, naprawdę strasznie mi wstyd. I tym niezbyt optymistycznym akcentem będę chyba kończyć ten filmik. Bardzo dziękuję za jego obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!